Kultura to nie jest pójście na koncert, to nie jest uczestnictwo półtorej godziny raz na miesiąc w wydarzeniu kulturalnym, w spektaklu, w koncercie. W związku z tym w momencie, w którym my teraz bardzo dużo konsumujemy mediów, bo napra- naprawdę myślę, że to jest nieporównywalne z tym, co się działo trzy tygodnie temu, mimo wszystko jednak siedząc w domu poświęcamy czas na inne rzeczy niż dotychczas i okazuje się, że nagle um, wszyscy zaczęli interesować się pieczeniem chleba, a to jest też część naszej kultury. No nie, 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 nie możemy tego zaprzeczyć, temu zaprzeczyć, bo Polska chlebem przecież od lat stała. W związku z tym to jest ciekawe, że ludzie nie zdają sobie sprawy z tego, że kultura to nie jest tylko i wyłącznie sięgnięcie po książkę albo pójście na koncert. W związku z tym naprawdę wydaje mi się, że uświadamianie też tego, czym jest teraz kultura i czym była kultura, jest istotne z punktu widzenia instytucji kultury, ponieważ my no, mamy trochę jednak więcej do zrobienia w społeczeństwie niż tylko zaprosić ludzi na koncert albo do muzeum.